Witajcie kochani w kolejnym odcinku na moim kanale Angi Style. Dzisiaj będę testować maskę od Spa Clinic Laboratories. Może już mieliście taką maskę. I jest to maska z kwasami. Odmładzająca maska żelowa do twarzy o działaniu peelingującym dzięki zawartości kwasu migdałowego i glukonolaktonu. Złuszcza obumarłe komórki naskórka i odnawia strukturę skóry. Błyskawicznie oczyszcza, rozświetla i odświeża skórę. Tą maseczkę należy nałożyć na czystą twarz. Ja umyłam wodą, ponieważ później po dziesięciu minutach tą obfitą warstwę, którą mamy nałożyć na około dziesięć minut, mamy dokładnie umyć twarz ulubionym żelem oczyszczającym. Dla lepszych rezultatów można zrobić to rękawicą, właśnie Spa Clinic Glow. I stosować dwa razy w tygodniu twarz i szyję. Ja pozwolę sobie nałożyć tylko na twarz, zobaczymy, jak u mnie zadziała. Ja nie jestem osobą, która ma alergię na tego typu kosmetyki, dlatego zobaczymy. Jest to mało znany produkt. Tak naprawdę tutaj ta firma napisała do mnie na Instagramie. Dostałam fajny rabat, w związku z tym stwierdziłam, że mogę ją wypróbować, żeby podzielić się też z Wami jakąś nowością. Także w komentarzu napiszę, jak ta maseczka się sprawdziła. Dajcie znać, czy stosowaliście tą maseczkę. Mi się udało kupić dwie taniej, bo jedna chyba kosztowała sto parę złotych, a w zestawie była promocja, że było mniej. Także ja jestem zachwycona, że udało mi się coś kupić taniej. Ona ma pięćdziesiąt mililitrów, ale zobaczymy, czy moje bycie łowcą promocji okaże się super w stosunku do kosmetyku, którego nie znam i o którym tak mało jest w internecie opinii. Także dam Wam znać w komentarzu, a Wy również powiedzcie mi, a czy u Was się to sprawdziło. Ja otwieram słoiczek przy Was, jest zapieczętowany ładnie, czyli nie jest to kosmetyk, który gdzieś tam, już wspominałam kiedyś, że lubię, jak kosmetyki są zapieczętowane, bo ja wtedy wiem, że to jest nowy, fajny kosmetyk. Otwieram. Słuchajcie, on pachnie kwasami takimi właśnie, takim trochę jakby octem. Ciężko stwierdzić. Takim, no, jakby octem. Zobaczymy, nakładam go. Może wiecie co, ja mam tutaj taką szpatułkę w szafeczce. Ja sobie może nałożę tym. O, chyba, chociaż chyba, wiecie co, palcem, palcem będzie lepiej. Um, także wykorzystam to, co tu jest na opakowaniu i nałożę sobie.
Palcem. Ja mam akurat taką nierówną strukturę skóry. Ja już byłam u dermatologa, słuchajcie. No i <laughs> to nie jest takie hop siup. Takimi domowymi kosmetykami, sposobami może być ciężko. Dlatego ja już tutaj się udałam do dermatologa, nie pierwszy raz w swoim życiu, ale stwierdziłam, że muszę zrobić z tą nierówną strukturą, bo pewnie nieraz na moich odcinkach widzicie, o, ja mam taką tutaj, a zwłaszcza właśnie w tych odcinkach na policzkach, mam taką nierówną strukturę. Teraz no, mam czystą twarz, ale po prostu e, chciałabym mieć taką gładką buzię, na pewno czułabym się z tym lepiej. Niestety te ta struktura raz się zmienia, jest lepsza, raz jest w gorszej kondycji. W związku z tym zobaczymy. Słuchajcie, po nałożeniu czuć chłód. Zobaczymy, jak ona się zachowa później. Napiszę Wam to w komentarzu. No i zobaczymy, jak ten kosmetyk będzie wyglądał u mnie. Może się okazać, że to był bardzo trafiony zakup. W związku z tym na pewno dam Wam znać. Póki co czuję, jak chłodzi moją twarz. Ja nałożyłam taką, no nie, nie, niezbyt obfitą warstwę, nałożyłam taką mm, dość cienką, dlatego że no mimo wszystko to jest nowy kosmetyk i chciałabym zobaczyć, jak on u mnie zadziała. Także dam znać wszystko w komentarzu, jeżeli Wy już to stosowaliście, również napiszcie. No i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnym odcinku. Pa, pa.